Tydzień później spotkaliśmy się na sali, no i gdzieś tam zaczepki słowne skończyły się rundami sparingowymi w ringu, no po czym Kalenga stwierdził, że nie do końca y, jestem tak rozbity, jak wyglądało to w Anglii.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks dzisiaj z Nikodemem Jeżewskim. Łączymy się z Kościerzyną. Cześć, Nikodem.
Witaj po długim czasie, Piotrze, witaj.
No właśnie, widzieliśmy się ostatni raz po twojej walce. Zrobiliśmy jakąś tam rozmowę, ale tak wiesz, na szybko. Ty byłeś zaaferowany tym wszystkim, jeszcze chyba nie ochłonąłeś. To porozmawiajmy o tej walce. To był kamień z serca, że wygrałeś tą walkę i wygrałeś ją w dobrym stylu?
No tak, szanujesz swoich rozmówców i, i widzisz, zrobiłeś ze mną wywiad i wyrzuciłeś go do śmieci albo gdzieś zniknął wśród innych ciekawych filmów, o których pewnie nie chcesz rozmawiać.
Słuchaj, żartowaliśmy sobie tam między sobą i mam wrażenie, że ludzie odebrali to jako jakąś złośliwość, więc mówię, dobra, nie ustanowiłem tego, źle, źle to wyszło, zdjąłem to, ale wiesz, kto miał obejrzeć, ten obejrzał już po walce. Teraz zrobimy drugi lepszy, wiesz?
Słuchaj, ludźmi to się nie ma co przejmować, już dawno o tym ty wiesz i ja wiem, każdy musi robić swoje. A wracając do, do odpowiedzi, no to wiesz co, no cieszyłem się wtedy i cieszę się dalej tym boksem całym i tym sportem, no i dalej nie mogę się doczekać, kiedy będę w ringu, tak?
E, Jak wspominasz właśnie emocje wokół tamtej walki i co wyciągnąłeś z tego pojedynku?
Ciekawa sprawa, no bo na pewno ja się delikatnie zastanawiałem, a pewnie nie powinienem, no i dużo ludzi też się zastanawiało, a gdzieś tam słyszałem później głosy, że dużo ludzi mówiło, że, że chłopak, który wtedy stanął naprzeciwko mnie, ma być zwycięzcą tej walki, no i generalnie nawet mnie zaskoczyła postawa jego po walce, gdzie myślał, że, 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 że mu dobrze poszło, tak to nazwijmy, a, a, a oprócz tego, że po prostu kilka ciekawych elementów mogłem przećwiczyć, no to większego jakiegoś problemu tam nie miałem, a też kilka innych rzeczy pokazałem. Ta walka na pewno pokazała, że Okoli mi dużo zabrał, ale też bardzo dużo dał. Ja to na dzień dzisiejszy tak wziąłem do siebie, że po prostu tamta sytuacja, o, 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 obetniesz?
Nie, nie, to wszystko leci live, tutaj nie ma obcinania. Słuchaj, to jest sama prawda.
Dobra. Ja się nie, tym razem się nie przewróciłem, to telefon. <laughs> No. I, I jak to się mówi, tamta walka dużo mi zabrała, ale jeszcze więcej dała. No i myślę, że jakieś tam delikatne efekty współpracy z moim trenerem było to widać. No i kontynuujemy tą robotę dalej, tak?
E, tak, jak mówisz, na pewno ci zabrała tamta walka trochę medialnie, teraz jesteś po zwycięstwie, zupełnie inaczej to wygląda. Jak się cofniemy do tej walki, to oryginalnie nie miałeś walczyć z Okoli, tylko miałeś walczyć z Kalengą, e, więc tu naturalnie chyba wraca e, temat takiej walki ewentualnej. Na pewno jest część osób, która byłaby taką walką zainteresowana, a wy jesteście teraz razem w jednej grupie, więc jak to wygląda, czy w ogóle do takiej walki może dojść?
To znaczy, to jest bardzo ciekawa sytuacja na pewno i ciekawe pytanie. Wtedy na, na, na tamten okres czasu to było mnóstwo zawirowań. Na początku miałem spotkać się z Golowiaszenką, który dostał kontuzji. Za chwilę było inne jakieś nazwisko, nie pamiętam. Na końcu przyjąłem ofertę z bomby walki z, z Kalengą. Za chwilę okazało się, że lecę do Anglii. Było tyle zawirowań, mnóstwo, że po prostu ja już sam nie wiedziałem, z kim ja walczę, o co walczę, gdzie walczę i skończyło to się w Anglii. Niestety w związku z tymi zamieszaniami w przygotowaniu nie miałem tak naprawdę żadnych, tylko jak to moja natura chciała, po prostu mi podpowiedziała, że chcę się bić, no ale to była największa głupota, którą dzisiaj mogę po prostu stwierdzić, że to była głupota, no ale niestety wyciągnąć już tylko mogę wnioski z tego wszystkiego. No a wracając do Kalengi, no to jest ciekawa sprawa, no bo yy, ciężko mi jest go nazwać, że gdzieś tam traktowałem go jako wroga, bo ja raczej nie traktuję ludzi jako wrogów, najwyżej przeciwników w ringu. Ale ja się wtedy nigdy w życiu bym tego nie spodziewał, że, że, że po prostu gdzieś tam mój promotor obecny Krystian Karzeszka nawiąże z nim współpracę, bo chyba mało kto się to spodziewał. Dodatkowo nawiązał współpracę z jego promotorem. Dalej Kalenga mówił, że, że, że chce tej walki. Ja powiedziałem jak zwykle oczywiście, że nikomu nie, nie odpuszczam i do każdego wychodzę, także nie ma problemu. No ale gdzieś tam taka sytuacja była dość komiczna, nazwijmy to, bo spotkaliśmy się w pewnym sklepie w Kościerzynie, gdzie ja robiłem zakupy i nagle patrzę, że, że z drugiej strony idzie murzyn z siatką i coś tam krzyczy w moją stronę. No to <laughs> zastanawiałem się, czy od razu atakować go koszem na zakupy i, i, i sierpem, czy z nim porozmawiać. No i gdzieś tam doszliśmy do wniosku, że dobra, jesteśmy w jednym teamie, będzie walka, to będzie, nie będzie walki, to nie będzie. No i od słowa do słowa podaliśmy sobie rękę i każdy poszedł w swoją stronę, no ale tydzień później spotkaliśmy się na sali, no i gdzieś tam zaczepki słowne skończyły się rundami sparingowymi w ringu, no po czym Kalenga stwierdził, że nie do końca y, jestem tak rozbity, jak wyglądało to w Anglii i gdzieś tam y, później nawet rozmawiałem z moim promotorem, że dość, dość miło się o mnie wypowiadał, tak to nazwijmy, chociaż wiadomo, no ja robię robotę i nie mogę sobie za dużo robić z takich słów. No ale doszliśmy do wniosku oboje, że no fajnie jest mieć jednak blisko przede wszystkim sparring partnera mocnego, tak, bo to jest bardzo ważne. No. Gdzieś tam są jakieś, może nie naciski, ale rozmowy i spekulacje na temat tego, czy my zawalczymy, czy my nie zawalczymy, no ale generalnie powiem tobie szczerze i wszystkim innym, że ja to nigdy nie miałem żadnego sparring partnera, żadnego kolegi w mojej wadze, z którym mogłem generalnie trenować, sparować, przygotowywać się u siebie na miejscu i nie martwić się o to przygotowanie. A teraz, a teraz mam y, faceta stop, który jest po ciężkich walkach, który dalej może mieć też ciekawe walki. No i jest to ciekawe, tak? Zawsze we wszystkich obozach, we wszystkich teamach kształtuje się coś takiego, taka współpraca. Dlaczego ja nie mam tego mieć, tak? Ja mam się znowu martwić i wyjeżdżać gdzieś na, na drugą stronę Polski i, albo prosić kogoś o sparingi, o wszystko. Dlaczego?
A z drugiej strony nawet jeżeli by miała być jakaś walka między nami, to nie ma problemu, kiedyś możemy zawalczyć, nie ma problemu, ale na razie nie ma jakiejś takiej wielkiej potrzeby, nie ma tak naprawdę o co. I oboje jesteśmy, ja jestem chyba trzydziesty, oboje jesteśmy trzydzieści na świecie, numer trzydzieści na świecie, bo nie pamiętam teraz dokładnie. Przed nami ciekawe walki zaraz, no to, to róbmy ten boks konkretnie i tyle, tak? A mówię, generalnie rzecz biorąc, fajnie się to wszystko ułożyło, gdzieś tam mój promotor jeszcze dodatkowo w związku, chyba mogę napomknąć tutaj o współpracy z tym promotorem belgijskim, napomknął mi, że jest tam rozmowa, żeby po prostu, żebym zaistniał za chwilę w rankingu W B A, także coraz ciekawiej się robi, tak? Ja to trenuję, przygotowuję się i, i cały czas marzę o dużych walkach dalej, tak?
Mhm.
Wracając jeszcze do tego Kalengi, to powiem Ci, że pamiętam, on podesłał takie wideo, które miało promować tą waszą walkę. Ono nie zostało opublikowane, bo do walki nie doszło, tak? Ty pojechałeś do Londynu, ale pamiętam, że on tam mówił, że on chyba chciał powiedzieć I'm gonna fuck you up, czyli no powiedzmy rozwalę cię, trochę, trochę może brzydziej, ale powiedział I'm gonna fuck you, czyli, czyli w sumie, że będzie z tobą robił coś innego, no można by to traktować dosłownie. Powiedz, jak to właśnie wyglądało, jak, jak wy wyjaśniliście sobie te słowa?
Ale co wyglądało? To widzisz, że coś było w związku z tymi słowami?
Ja nie wiem, no może dyskutowaliście o tym filmie promocyjnym albo doszło do jakichś tam rękoczynów.
Nie, coś tu przecież to są jaja. Przecież wiadomo, że, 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 że każdy, kto jest troszeczkę bliżej w tym boksie, to wie, jak to wygląda. Ja to generalnie się śmieję z czegoś takiego, ale tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli mielibyśmy iść w ten sport, to nie byłbym taki przekonany o, o jego jakiejś wyższości, ale to już zostawmy tą sprawę. <laughs>
Dobra. Wiesz co, wracając jeszcze do, do twojego promotora, bo wspomniałeś o nim, że jesteście razem. Wstawiliście też jakiś czas temu zdjęcie, że się pogodziliście, można powiedzieć, bo były jakieś wymiany, nawet wymiany publiczne gdzieś, czy na Twitterze, czy już nie pamiętam, czy na Facebooku. Na pewno były momenty, kiedy między wami ta współpraca wyglądała trochę chłodno. To jak teraz wygląda?
No tak, generalnie rzecz biorąc, to, to, to no tak wygląda życie. Ja to z Krystianem później miałem rozmowę i miałem taki troszeczkę okres ciężki w życiu. Eee, ale jak to ubrać najprościej słowa, po prostu podaliśmy sobie rękę jak mężczyźni, nie, nie, nie bierzemy przykładu z innych ludzi, którzy po prostu gdzieś tam się wyzywają i tną ze swoimi promotorami zbyt mocno i zbyt długo w internecie, jednak jesteśmy chłopami mieszkającymi oboje w jednym mieście, no to trzeba sobie pogadać i powiedzieć pewne rzeczy w twarz, tak? Wszystko zostało wyjaśnione. No i robimy to dalej, tak? Wiadomo, no, w biznesie czasami jest tak, jeżeli, jeżeli jest kilka groszy na stole, że czasami można się podziobać, czy jest się przyjacielem, czy nie, no to no, takie jest stare powiedzenie, w biznesie nie ma przyjaciół, ale, ale ja o tym pamiętam, że generalnie boks jest dzisiaj, nie wiadomo jak to będzie za parę lat i trzeba pamiętać o tym, żeby być jednak na tej troszeczkę przyjacielskiej ścieżce i pamiętać o tym i myśleć jednak głową, a, a nie pieniążkami, tak? No bo dzisiaj jest życie, dzisiaj jest boks, dzisiaj jest wszystko, no ale lata lecą nam wszystkim, czas leci do przodu i ty, Piotrze, również za parę lat nie będziesz taki przystojny, jak jesteś dzisiaj.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ale jak byś skomentował walkę Szeremety za granicą, bo dużo osób porównywało tą, ten jego wypad do tego twojego wypadu. Gdzieś na ostatnią chwilę, gdzieś nie do końca przygotowany, gdzieś jednak, przynajmniej tak z, ze strony kibiców, w nastawieniu na pieniądze, a nie w nastawieniu na sukces sportowy. Jak byś skomentował ten, ten jego wyjazd?
O, oczywiście jako, mogę się wypowiedzieć w dwóch aspektach. Jako, jako sportowiec to dzisiaj już wiem, że takie, jak to się mówi, takie wyjazdy z bomby no nie są niczym ciekawym, bo to jest szansa jedna na sto. Jak się uda, to fajnie, ale zazwyczaj się nie udaje i raczej nie zostajesz tym pozytywnym bohaterem, że pojechałeś nieprzygotowany i wygrałeś, tylko raczej jest z drugą stronę, tak? Ale jako człowiek to bardzo mi się podobało, że Szeremeta powiedział prosto, że on jest pięściarzem, on boksuje, to jest jego praca i on ma rodzinę na utrzymaniu, on ma swoje marzenia i bardzo mu się przydadzą te pieniądze i dlaczego z tego nie skorzystać? A przy okazji może się uda. Może się uda, ale to powiedział na końcu. No niestety nie udało się. No, kibice nie mogą być na niego źli, no bo on powiedział prosto z mostu, jak to sytuacja wygląda. A jakieś gdybanie, jak wyszło, czy wyszło gorzej, czy lepiej, no po prostu przegrał walkę, tak? Ale, ale uważam, że żadne drzwi się mu też nie zamknęły, tylko ja nie wiem też, jak on patrzy dzisiaj na sport, wiesz, bo on jest po dwóch ciężkich walkach, yy, w których mocno oberwał, ale po dwóch też mocno zarobkowych walkach. No i pieniądze zmieniają człowieka i, i, i też mocne walki zmieniają człowieka, a najwięcej przyjęte ciosy na głowę. Także nie wiem, jak to się mówi, jak, jak dalej będzie to wyglądało, ale generalnie rzecz biorąc pochwalam jego decyzję, bo no co tu dużo mówić, wiesz, jakieś wypowiedzi ludzi, ja to zawsze patrzę, wiesz, bo ludzie troszeczkę lubią napisać coś w internecie na kogoś, bo są niezadowoleni z własnego życia, no ale czy ty, czy ja, czy ktoś tam, no raczej nie jesteśmy osobami, które się przejmują społeczniakami niezadowolonymi z własnego życia. No, jeżeli nie jesteś niezadowolony, to warto to zmienić, bo zegar tyka cały czas do przodu, tak? I każdy z nas robi coś po coś. Ty robisz coś po coś, ja robię coś po coś, a na końcu wszyscy musimy płacić rachunki. No i tak to wygląda, tak?
Powiedz, jak twoje zdrowie, bo widziałem, że przeszedłeś operację i zdaje się, że to nie była jakaś tam rutynowa operacja, tylko coś poważniejszego.
Wiesz co, jutro mija dwa tygodnie od, od mojego zabiegu i zrobię sobie taką małą rocznicę, wracam na salę treningową <laughs> po dwóch tygodniach. Miałem świetną opiekę lekarską, znalazłem u siebie guza, na szczęście niezłośliwy, no ale trzeba było go usunąć, żeby nie przerodził się w nic tam albo, albo żeby po prostu nie było żadnych większych komplikacji, tak. Yy, powiem tobie szczerze, że, że naprawdę po tych dwóch tygodniach czuję się tak wygłodniały, jakbym nie był pół roku na sali i najprawdopodobniej będzie mnie ciężko jutro wydostać z tej sali, no ale nie mogę też przesadzać. No ale gdzieś tam głową jestem myślami, że, że, że po tym lecie zacznie się znowu jesień, a na jesień są mocne walki, także, także no czekam na jakąś fajną ofertę, czekam na jakieś, jak to się mówi, e, fajne zestawienia, bo zależy mi na tym coraz bardziej, już teraz patrzę sportowo, żeby po prostu, żeby nie tylko ja był zadowolony, ale żeby kibice byli zadowoleni, bo kibice lubią bitkę, tak, także fajnie by było, żeby się jakieś zestawienie z moim nazwiskiem złożyło, w którym będzie fajna bitka, tak.
Czy ta, ten zabieg, operacja może wpłynąć jakoś pozytywnie lub negatywnie na twoje boksowanie? Czy, czy to mogła być część, część winy? Wiesz, czułeś, mówiłeś, że bardzo czułeś te ciosy Okoliego na dół. Czy, czy to mogło mieć coś wspólnego z tym guzem?
Jeżeli chodzi o samą moją, w cudzysłowie, kontuzję, tak to nazwijmy, to, to, to chodziło już to ze mną chwilę i sobie rosło. Było to bardzo odczuwalne i wcześniej, i w sparingach, i w ogóle. A, ale odwracając tutaj, wracając tutaj do walki, to, to, to jednak ja mam swoje różne teorie na temat tej prawej ręki tego Okoliego, ale to już dużo nie zmieni dzisiaj, tak? <laughs> Żebra zrośnięte, co potańczone to moje, głowa wyzdrowiała, także, także, także jest wszystko ok. Następnym razem na pewno miałbym dzisiaj inne spojrzenie na to wszystko, tak jak ja mówię i podkreślam, jeżeli miałbym dziesięć dwanaście tygodni, bo pod taką walkę mistrzowską zazwyczaj się ma tyle czasu pełnych przygotowań, sparring partnerów i, i, i wszystko inne i skończyłoby się tak, jak się skończyło, także miałbym dużo więcej pretensji, więcej znaków zapytania. A dzisiaj wiem, że po prostu zbyt pochopnie wziąłem taką ofertę, no i tak się to skończyło. No i pracujemy dalej, tak? A, a, a no mówię, chyba ostatnia walka też pokazała, że nie do końca jest ze mną tak źle, jak niektórzy spekulowali.
Hmm. Wiesz co, mam takie przemyślenie na temat boksu ogólnie, że idą do, do niego twardziele, ludzie, którzy zazwyczaj są najtwardsi najpierw gdzieś na, może na ulicy, później w gymie, później w swoim województwie czy, czy okolicy i, i w końcu w całej Polsce. Oni zostają pięściarzami, a później często widzimy ich upadających, znokautowanych i walczą z innymi jeszcze większymi twardzielami, ale jakby często widz o tym nie wie. I paradoksalnie oni są bardziej wyśmiewani za to, że się przewrócili, niż wiesz, gdzie na przykład osoba taka jak ja, zwyczajny zjadacz chlebu, chleba, prawdopodobnie przewróciłby się po pierwszym ciosie zadanym. Trochę była zraniona twoja duma takiego właśnie twardziela, pięściarza, jak cała, cała Polska, nie tylko Polska, oglądała właśnie twój występ, gdzie, gdzie jednak zataczałeś się i właśnie upadałeś?
Pewnie, że tak. No, stare powiedzenie, stare, stare powiedzenie coraz częściej używane gdzieś tam w różnych kontekstach, że po prostu pięściarz jest pamiętany i jest tyle wart, ile jego ostatnia walka, tak? Dlatego po prostu tak długo to za mną chodziło i długo nie mogłem tego przeżyć i przetrawić. Miałem tam swoje różne problemy w związku z tym. No co tu dużo mówić, no wiesz, generalnie rzecz biorąc, no to byłem wkurwiony, załamany, nie wiem, może mogę różnych słów tutaj użyć, tak, a, ale to nic nie zmieni, bo, bo tego to naprawdę tylko poczuć, poczuć może pięściarz. Ja z różnymi osobami rozmawiałem na ten temat, z różnych osób się radziłem i różnych, różnych osób, że tak powiem, różne osoby miałem wokół siebie, tak, w tym, w tym momencie. Ale tak naprawdę to, co się wydarzyło, to, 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 to może przeżyć tylko pięściarz.
Widziałeś ostatni występ pewnie Artura Szpilki, jesteś w stanie gdzieś tam się z nim utożsamić albo zrozumieć gdzieś to, co on teraz przeżywa?
Nie, nie jestem, wiesz, bo, bo generalnie Powiem tobie tak, że on jest zupełnie inną osobą niż ja, to na pewno, zresztą każdy jest inną, tak, ale ja na to patrzę troszeczkę inaczej, no, to, to jest, ja do boksu i do sportu podchodzę inaczej na pewno niż on. Yy, a on jest taką postacią, że wiesz, czy wygra, czy przegra, ludzie będą o nim mówili, czy dobrze, czy źle, to chyba liczy się tylko, żeby o nim mówili i dla, chyba dla niego i dla osób gdzieś tam otaczających go, tak. Ja nie wiem, co w ogóle, jak to się mówi, on miał w głowie wychodząc do, do tego Łukasza Różańskiego, no bo wydaje mi się, że doświadczeniem swoim ringowym powinien pokazać zupełnie inny boks, tak? A ja nie wiem, czy na dzień dzisiejszy, czy mu przeszkadza głowa, czy mu przeszkadza jakieś ograniczenie fizyczne, nie, nie mam pojęcia, tak? A czy mogę się z nim utożsamiać? To myślę, że nie, bo, bo, bo jednak dzieli nas kolosalna różnica, a jak to się mówi, no boks jest, uczy pokory, tak, a mi się wydaje, że tam troszeczkę jej brakuje, a to już mi oceniać, bo ja to mówię, ja to jestem, prowadzę swoje życie i mnie interesuje moje życie, a nie innych, co on tam robi, co on tam, co on zrobi w związku z tym, czy będzie jakiś rewanż, jak się słyszy, czy nie będzie rewanżu, chociaż nie wiem po co, czy, czy będą występy M M A, czy inne jakieś zwierzenia w gazecie, to, to nie moja brocha.
Mhm. Nie no, ja Ci powiem, że on na pewno chce wygrywać te walki, ale wracając do Ciebie, to powiedz jeszcze, kiedy możemy Cię zobaczyć, gdzie możemy śledzić właśnie ewentualne ogłoszenia.
No wiesz co, gdzieś tam jest jakaś rozmowa na temat tego, mój promotor mówi, że, że dostawał jakąś wstępne zapytania na temat kolejnej gali Polsat Night, mi było oczywiście bardzo miło, no ale nie ukrywam tego, że, że wiesz, no, nie boję się wyzwań, jeżeli by przyszła fajna jakaś oferta ze świata, a może w stawce byłby jakiś pas, choćby, chociażby interkontynentalny e, i byłoby tym razem pełne przygotowanie jakieś chociażby z te osiem tygodni, no to czemu nie? Oczywiście, jak najbardziej, tak? Boks, boks nie kończy się na Polsce, a generalnie ostatnio oglądałem pewną polską galę, no to byłem przerażony, bo ja mówię, ja w swojej rozpisce nie mam Mike'a Tysona i, i Evandera Holyfielda, ale jak oglądałem ostatnio boks, no to ja się nie dziwię, że, że ludziom zaczyna się troszeczkę nudzić i zaczynają mieć odmienne zdanie i przechodzą do jakichś freakowych gal albo do gal, że trzeba po prostu gdzieś zrobić tak, żeby była dobra napierdalanie w tym ringu, a, a nie z góry, żeby było wiadomo, kto wygra i w jaki sposób, tak, tak mi się wydaje.
Dobra, to na sam koniec, jak obstawiasz, walka nie bokserska, ale polska mistrzyni będzie walczyła z Lil Masti w M M A, Ewa Brodnicka. Jaki masz typ na taką walkę? Słyszałeś o tej walce w ogóle?
Ja, dzisiaj mi się to wyświetliło i moja żona widziała, pytała mnie, czy to widziałem, no ale, ale ja nie wiem, kto to jest Lil Masti, kto to jest, musisz mi powiedzieć, kto to jest, bo ja nie chcę urazić osoby, ale nie wiem, kto to jest.
Nie wiem, ale zdaje się, że dziewczyna występowała już na Fame M M A i na Fenie, więc ma jakieś doświadczenie, ale raczej w tych walkach freakowych.
No tak, a druga sprawa, no, pokazuje to też troszeczkę chyba klasę sportową Ewy Brodnickiej, jeżeli ona po, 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 po tak ważnej walce, jaką miała ostatnio, pcha się do takich rzeczy, no to chyba pokazuje, na czym jej tylko zależy i jaka jest tak naprawdę jej klasa sportowa. No nie wiem, no oni sobie sami wbijają gwoździe do trumny, a, a po prostu pokazują, że, że bardzo łatwo można ich wykupić, czy oni sami się sprzedadzą, tak? Nie wiem, ja to jestem pięściarzem, kocham boks, nie wiem, czy boks kocha mnie, ale jak z boksem będę na zawsze, no i tyle. Ewentualnie mogę się z tobą zmierzyć e, po dobrej zero siedem pod remizą w Kościerzynie i tyle.
Ja nie podejmuję rękawicy, chociaż zobaczymy, jak ja będę miał zdanie po zero siedem, no mogę mieć inne zdanie, e, także to trzeba by poeksperymentować. Ale z Ewą zobaczymy, zobaczymy, może podjęła to wyzwanie naprawdę sportowo, chce się sprawdzić w innej formule. Wiesz, ona ma dobry clinch, może uważa, że jest w stanie obalić swoją przeciwniczkę. Nie wiem, zobaczymy, co, co będzie. Co innego mam.
A, a ty oglądasz? Ty oglądasz w ogóle freakowe, freakowe walki? Ty oglądasz?
Freakowych walk nie oglądam, ale oglądam M M A, więc ciekawi mnie to, bo powiem Ci, że w boksie bokser tak naprawdę w M M A nie ma za dużo atutów, bo pozycja bokserska się nie sprawdza w, w M M A, bo może, mogą Ci okopać nogi, mogą Ci łatwo sprowadzić. Garda się nie sprawdza, bo masz za małe rękawice, żeby chronić się w ten sposób za podwójną gardą, więc tutaj raczej mają taką otwartą gardę i raczej spychają te ciosy. Tak samo powiem Ci, że ten clinch się raczej nie sprawdza, bo łatwo Cię obalić. I niewielu, tak naprawdę mistrzowie są U F C na przykład, którzy byli wcześniej zapaśnikami, byli zawodnikami Muay Thai, byli jiu-jitsu zawodnikami czy judo, ale nie ma mistrzów z boksu, także nie bez powodu, bo to jest zupełnie inna dyscyplina, także trochę mnie to zaintrygowało po prostu.
Ja szanuję, oczywiście ja szanuję wszystkich zawodników M M A, e, zawodników kickboxingu i różnych sportów uderzanych, tak samo jak pięściarzy, ale podkreślam, zawodników, zawodników.
Dzięki, dzięki za rozmowę. Dzięki.
Dzięki.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.